Piąta dwadzieścia budzik, piąta trzydzieści wyjazd, przyjazd godzina dziewiąta i od dziewiątej do dwudziestej praca w kuchni. Mam na imię Mrenia. Na kampie jestem już około trzynaście lat.
Jako kuchnia parmeńska.
Jako kuchnia parmeńska i trzy lata jako kawiarenka.
Najbardziej zaskakuje mnie to w tej pracy, że przychodzi młodzież samodzielnie do pracy w kuchni, obiera ziemniaki, marchewki, cebulę i inne warzywa bez przymusu.
Kuchnia jest w takim stanie technicznym starszym. Były awarie w postaci wybijania węża, bo <laughs> kuchnia jest po prostu bez ciepłej wody, także nie mamy bojlera i pracujemy tak jak jest, ale można usprawnić w postaci bojlera profesjonalnego zlewu wielokomorowego i stołów z nierdzewki i garnki z nierdzewki. Dziękuję za każdą uśmiechniętą buzię, która przychodzi pomagać bezinteresowno, za to, że chcecie z nami być, za to, że nas wspomagacie swoim uśmiechem, życzliwością, za to, że przychodzicie z miseczką do nas i za to, że jesteście, za to, że jesteście kochani, za to, że przyjeżdżacie, bo coraz, co roku jest więcej osób na kampie, także chwała Bogu za to, że możemy brać udział w tej misji, która dla mnie jest dużym szczęściem. I to wszystko, co tutaj robimy, to robię dla Was, kochane ludziki, bo bardzo jestem szczęśliwa. Bardzo kocham misję i tą kampową, i tą, którą robię przez cały rok.